Cześć, tu Dalmar, witam serdecznie i zapraszam na drugą część drugiej części gry StarCraft 2. Mowa oczywiście o dodatku Heart of the Swarm. Zobaczmy, cóż to takiego się tutaj wydarzy. Na początek dowiadujemy się o tym, że Sarah Kerrigan znajduje się w bazie pod kontrolą Valeriana, w celi, w więzieniu pod kontrolą Valeriana, syna Mengska. Jest oczywiście tam również Jim Raynor, który pała miłością, jak się okaże na tym filmie, do naszej uroczej władcy Królowej Ostrzy, czy jak ona tam się nazywała. Posłuchajcie.
Otwórz drzwi, synu.
Rozkazy Valeriana, sir. Nikomu nie...
Otwórz drzwi.
Dzień dobry, komandorze.
Junior.
Panowie, protokół testowy rozpoczyna się za 2 minuty.
Dobrze wykorzystaj ten test, bo będzie ostatni. A teraz daj nam chwilę.
Dobrze.
Wyjdziemy stąd jeszcze dzisiaj, skarbie.
Dobrze. Wtedy ruszymy po Mengska.
Zapomnij o Mengsku. Zapomnij o wszystkim. Tu chodzi o ciebie i mnie.
Dopóki Mengsk żyje, nie będzie mnie i ciebie.
Poruszyłem niebo i ziemię, żeby cię odzyskać, Saro. Nie pozwolę ci tego zmarnować dla zemsty.
Inicjowanie drugiej fazy testów.
Nie poddałem się, Saro! Teraz ty się nie poddawaj!
Rozpoczyna się druga faza testów.
Co chcesz osiągnąć tymi testami, Valerian? Mówiłam ci już. Nie pamiętam niczego z czasów Królowej Ostrzy.
Musimy sprawdzić, ile zostało w tobie mutagenu zergów. Doceniam twoją współpracę, Kerrigan.
Wszystkich współpracowników trzymasz w celach?
Kiedy upewnimy się, że jest bezpiecznie, sam otworzę drzwi. A teraz spróbuj sięgnąć umysłem. Czujesz coś?
Robotnica? Naprawdę chcesz, żebym przejęła kontrolę nad świadomością Zerga? Wiesz, czym to grozi?
Wszystkie okazy przebywają w kontrolowanym środowisku.
Nadrządcy zapewniają zergom zaopatrzenie.
No i to, jakie to jest kontrolowane środowisko, to Sara zaraz
Obecne mapy wyświetlane jest w prawej górnej części ekranu informacją o bieżącym poziomie zużycia.
uświadomi Walerianowi, że takie zabawy to raczej nie jest zbyt rozsądny pomysł.
Jeśli nie będziesz dysponować odpowiednim zaopatrzeniem, nie przekształcisz jednostki.
Pierwsza misja to tak naprawdę taki tutorial, samouczek dla ludzi niezaznajomionych z jednostkami i sposobem sterowania, to chyba tak należy określić, armii zergów, jednej z trzech występujących w StarCrafcie 2.
Doskonale.
No i cała zabawa zaczyna się w momencie, kiedy dochodzi do wyklucia pierwszych lingów, których ja nazywam <laughs> psami.
Na tym mieliśmy skończyć, ale pójdźmy o krok dalej. Spróbuj przekształcić robotnicę nieckę rozrodczą.
Jest to takie moje przyzwyczajenie z pierwszej części StarCrafta. One tam wtedy bardziej przypominały te klasyczne Azory, które biegały i gryzły tam łapkami wszystko, co im na im drodze stanęło.
Aby stworzyć grupę zergów, kliknij robotnicę
No, po wyprodukowaniu pierwszej ilości piesków zaczynamy po prostu wesołą rozpierduchę.
Potrzeba więcej nadrządców.
Przestań! Nie prosiłem cię o tworzenie zerglingów!
Zabawna sprawa z tymi zergami. Nigdy nie robią tego, czego oczekujesz.
Zakończyć eksperyment! Wyślijcie roboty wartownicze do odkażania cel. Zamknąć cały poziom i włączyć eksterminatora! Nic nie może się wydostać!
Może jeśli zniszczę twojego eksterminatora, nauczysz się, że zergów nie można kontrolować. Ingi w zagrodach. Może to
No, to cel pierwszej misji jest nam znany. Zaczynamy wesołą zabawę. Ja tylko wspomnę może, że grafika oczywiście się nie zmieniła względem pierwszej części Wings of Liberty. Ciężko się było tego spodziewać. Myślę, że chyba się nikt tego nie spodziewał, że grafika będzie wyglądała jakoś lepiej.
Naruszono systemy zamknięcia.
Zmian tak naprawdę jest niewiele, są kosmetyczne.
Okazy zergów wolne.
Ewakuować naukowców!
Jeśli chodzi o wygląd wizualny, graficzny, nowych jednostek też jest nie za wiele. Ma się ich pojawić kilka więcej w trybie fabularnym.
właśnie w kampanii względem multiplayera, do którego niektóre jednostki, które się mają pojawić w kampanii, nie będą dodane. To jest taka jedna z nowości w tej grze. No i co? Tak naprawdę ta pierwsza plansza to nie stanowi nic trudnego, nie stanowi żadnego wyzwania. Biegamy sobie wesoło, gryziemy robociki i aż w pewnym momencie oczywiście będziemy mogli dobrać się do Terminatora, jak on tam się nazywa.
Eksterminator zniszczony. Sytuacja krytyczna.
Zergi opanowały cały poziom. Masz szczęście, że nikomu nic się nie stało, Kerrigan.
Szczęście nie miało z tym nic wspólnego. Może teraz zrozumiesz, jak niebezpieczne są zergi. Wyślę je z powrotem do klatek.
Doceniam to. Otwieram twoją celę, możesz do mnie dołączyć. Jeśli chcesz. Może następnym razem dowiedziesz swoich racji, nie niszcząc połowy placówki.
No. To Kerrigan się opamiętała, no i mamy następną część filmiku z tła fabularnego.
Uwaga! Oddziały Dominium w sektorach trzecim, czwartym i szóstym.
Sara.
Ewakuacja całego personelu.
Tu Nowa. Rozpocząć przeczesywanie. Znaleźć Kerrigan.
Tu drużyna Brawo, przyjąłem.
Sara.
Dopóki Mengsk żyje, zabijanie się nie skończy. Zapłaci mi za wszystko.
Dość, wystarczy. Weź się w garść, skarbie.
Drużyna Bravo, odbiór. Bravo, jesteście tam? Wszystkie jednostki do sektora szóstego. Ruchy, ruchy!
Musimy iść.
Minęło sporo czasu.
To jak jazda na rowerze.
No, dokładnie tak.
No i mamy drugą misję, w której sterujemy Sarą Kerrigan. To jest końcówka już tej drugiej misji. Ona jest taka w stylu MOBA. Kierujemy jednym bohaterem, który ma tam kilka umiejętności. Oczywiście mowa w tym przypadku o Sarze Kerrigan. Na końcu jest taki wesoły boss, Archanioł, do którego trzeba zdezaktywować. W ogóle przez te pierwsze 2 godziny gry to tak więcej jest oglądania scenek filmowych i jakiegoś takiego biegania, które nie ma za wiele wspólnego z samą sposobem rozgrywki StarCrafta drugiego. No cóż, trzeba to po prostu przeżyć, licząc na to, że dalej będzie lepiej. Na szczęście wynagradza nam trochę tło fabularne, które moim zdaniem jak dla fanów StarCrafta to jest całkiem niezłe. Ta postać Lary i uczucie, jakim ona darzy do Jima Raynora i odwrotnie, wzajemnie, jest nawet fajnie to pokazane. To taki wstęp bardzo filmowy, nie ma wrażenia tam w tym sztuczności. Oczywiście część dialogów to takie suchary i tam nie stanowią one żadnej rewelacji, natomiast kilka jest naprawdę nieźle całkiem zrobionych. Podobało mi się. Przynajmniej wstawki filmowe. No, nie kupiłem tej gry dla scen filmowych, no ale z czegoś trzeba się cieszyć na początku rozgrywki.
Szybko, Jim. Chyba zbliża się następna fala.
Saro, jestem odcięty.
Kiedy grą nie można.
Nie dotrę do ciebie. Bierz mój statek i leć.
Dopiero co się odnaleźliśmy. Nie zostawię cię.
Raynor, Kerrigan, jestem na Hyperionie. Obieramy kurs na punkt zborny. Jaka jest wasza sytuacja?
Kerrigan bierze mój statek. Ja potrzebuję ewakuacji.
Rozumiem, wysyłam po ciebie oddział.
Nie schrzań tego, Valerian.
Kerrigan, widzimy się w punkcie zbornym i przepraszam, że cię nie słuchałem.
Za późno na przeprosiny, Valerian. Jim, wezmę twój statek, ale jeśli dasz się zabić, będziesz miał poważne kłopoty.
Tak jest. Przyjąłem.
Jim, zbliżają się posiłki Dominium. Hyperion jest pod silnym ostrzałem. Mój oddział nie może do ciebie dotrzeć.
Przyjąłem. Zabierz Hyperiona do punktu zbornego. Znajdę sposób, żeby się stąd wydostać.
Do zobaczenia.
Nowa.
No proszę, Jim Raynor. Gdybyś pomógł mi zająć się Toshem, pozwoliłabym ci odejść. Ale dokonałeś złego wyboru.
Dobra, Blondie. Pokaż, na co cię stać.
Jim? Jim! Gdzie Jim?
Nie udało nam się go wydostać.
Walerian. Zostawiłeś go!
Czekać w pogotowiu! Kerrigan, puść go! Walerian nam pomaga.
Nie ma żadnych nas.
Brak rozpoznania! Wroga aktywność w strefie bezpieczeństwa!
Wysłać oddziały od 3 do 9.
Naruszenie kadłuba! Segment 7 pokład trzeci!
Manewr obronny Delta 4. Przygotować stację do skoku.
Nigdzie nie ruszamy, dopóki nie zobaczę Jima.
Osłony 30%, awaria nieuchronna!
Do floty Dominium tu Hyperion. Wstrzymajcie ogień. Na pokładzie jest książę Walerian.
Mój ojciec poświęci wszystkie figury na szachownicy, żeby dopaść królową.
Musimy skakać. Odciągniemy ich, a potem wrócimy po Jima. Sara, musimy współpracować.
Rób co chcesz. Ja muszę znaleźć Jima.
No i mamy następną misję. Bałem się już, że to będzie znowu takie łażenie pojedynczym bohaterem, natomiast tu już zaczyna się taki bardziej klasyczny StarCraft, znany trochę z poprzedniej kampanii Terran, czyli dostajemy jedną nową jednostkę co misję i zalewamy nią całą mapę. Ja powiem tylko, że następny filmik będzie już niezłym spoilerem, więc jeśli ktoś planuje grać w kampanię fabularną i nie chce sobie psuć rozgrywki, to raczej nie zalecałbym już oglądania dalej mojego materiału. Natomiast, no cóż, nie będę pokazywał oczywiście całej gry, w sensie jak tam przechodziłem po kolei, produkowałem kolejne jednostki, planszy, bo jest to nudne, lepiej obejrzeć jakiś mecz esportowy przeciwko jakiemuś agresywnemu Koreańczykowi w trybie multiplayer niż misje w kampanii fabularnej, gdzie po prostu spamuje się olbrzymią masę jednostek po
Nie jestem królową i nie wróciłam.
to, żeby pokonać komputerowego przeciwnika.
Potrzebuję waszego szczętu, żeby zniszczyć ciało.
W tym przypadku nawet na poziomie trudnym nie stanowi to jakiegoś wielkiego wyzwania, nie robi wrażenia. Ja powiem tylko, że sama Kerrigan jako bohater jest dosyć fajnie zrobiona, bo możemy ją dalej kierować, natomiast fajne jest to, że jak ona zginie, to odnawia nam się po prostu w bazie po jakimś tam określonym czasie.
Wysyłaj. Dorwą. Zniszczymy ciało, zanim pojawi się Jim. Ja w tym czasie przygotuję ult walki. Dominium na pewno wyśledzi mój statek i będą mnie szukać.
Dzieje się to samoczynnie, nie musimy nawet na jej odrodzenie wydawać surowców. To jest słodkie, bo nie trzeba w końcu niańczyć tych wszystkich bohaterów, którzy muszą przeżyć teoretycznie, żeby misja zakończyła się sukcesem.
Sprawdźmy, czy pamiętam, jak to się robi.
A sama misja to już jest klasyczny, strategiczny, tak jak powiedziałem, StarCraft 2.
Najpierw potrzebuję niecki rozrodczej.
Budujemy domki, w domkach produkujemy jednostki, w tym przypadku mowa o zergach, wykluwamy larwy. No i co? Cała taktyka, tak jak powiedziałem, sprowadza się do wyprodukowania odpowiedniej ilości wieżyczek obronnych oraz do odpowiedniej ilości jednostek, którymi można zalać mapę. Nic odkrywczego, nic nowego. Wszystkim, którym podobała się poprzednia część StarCrafta, myślę, że tutaj również się odnajdą. Jak ktoś gra w multika i grał cały czas StarCraftowego, no to gry nie muszę, myślę, kompletnie przedstawiać.
Dominium nas znalazło.
Natomiast wszystkim, którym podobała się kampania z pierwszej części, to tutaj myślę, że również odnajdą swoje 5 minut.
Niedługo na nas uderzą.
Po przejściu tej planszy Sarah Kerrigan trafi na statek zergów, to będziecie mogli za chwileczkę zobaczyć. No i to jest tak, już zaczyna to coraz bardziej, zacznie przypominać pierwszą część StarCraft, pierwszą część drugiej części.
Działo zostało zniszczone! Terranie uciekają na okręty!
Zabijcie wszystkich. Nikt nie może przetrwać.
Tak, królowa naprawdę wróciła. Zabić Terran!
Królowa? Masz rację. Zaczynałam się w coś zamieniać. Muszę stąd uciekać.
Będziemy czekać na twój powrót.
Jim? Czy mnie słyszysz? Jim, jesteś tam? Jestem w punkcie zbornym. Wszędzie czysto. Myślałam o tym, co powiedziałeś. Czuję w sobie coś mrocznego, Jim. Potrzebuję cię. Potrzebuję, byś mnie wysłuchał.
Przerywamy nasz program, aby nadać wiadomość z ostatniej chwili. Podczas wczorajszego śmiałego ataku pojmany został niesławny rebeliant Jim Raynor. Został przesłuchany i przykładnie stracony. Oto co miał do powiedzenia imperator.
Dumni obywatele Dominium, nasz koszmar nareszcie dobiega końca. Terrorysta James Raynor nie żyje. Jego śmierć oznacza nadejście nowej ery pokoju. Protosi opuścili terytorium Dominium. Pozbyliśmy się zagrożenia ze strony Zergów. Ich rój jest rozbity i pozbawiony przywództwa. Wkrótce wytępimy wszystkie Zergi na czar. Mówiąc krótko, zwyciężyliśmy. Zapewniliśmy sobie pokój i bezpieczeństwo. Życzę wam dobrej nocy, moi poddani.
Mengsk.
Nawigacja włączona. Cel: przestrzeń kosmiczna zergów. Proszę potwierdzić.
Potwierdzam.
I tym sposobem Możemy wybrać sobie następny cel naszej misji, gdzie będziemy zbierać po kolei po różnych planetach różne rozproszony rój zergów i tym samym otrzymywać nowe jednostki.
Przechwycona transmisja Dominium wskazuje, że rój podzielił się na frakcje. Matka szczepu o imieniu Nafasz zabrała swój szczep na lodowy księżyc Kaldir.
Na początek są dwie planety do wyboru.
Ostatnie raporty wskazują na obecność protosów.
Każda daje nam bonus.
Jest wysoce prawdopodobne, że Nafasz walczy z protosami o kontrolę nad Kaldirem.
Każda misja. Na każdej z tych planet są do wykonania 2-3 misje.
W jej szczepie jest wiele wysoce rozwiniętych, niebezpiecznych form organizmów zergów.
Każda z nich daje nam bonus w postaci dostępu do nowego rodzaju jednostek.
Część roju jest na Char pod kontrolą matki szczepu o imieniu Zagara.
No cóż, ja wybrałem karakany i hydraliski.
Prowadzi walkę z siłami Dominium, którymi dowodzi generał Warfield.
Takie są bardziej uniwersalne. Tak mi się wydaje, przynajmniej na początku rozgrywki.
Uwaga! Wykryto organizmy zergów.
Dlatego tu jestem. Albo przyjmą mnie jako królową, albo zacznę zabijać je jeden po drugim, aż to zrobią. Czym jesteś?
Jestem Isza. Wasza wysokość przechowywała we mnie wszystkie pomysły, idee i plany. Nie pamiętasz?
Tak. Pamiętam cię. A co ważniejsze, ty pamiętasz mnie.
Jesteś królową ostrzy. Służę ci.
Doskonale. Wezwij rój i przygotuj do wyruszenia na Korhal.
Rój jest w rozsypce i nie odpowie na twoje wezwanie. Większość zergów na Kaldirze jest pod kontrolą matki szczepu Nafasz, która ma zamiar stworzyć własny rój. Dopóki ona żyje, rój będzie podzielony.
Już niedługo. Zabierz nas na powierzchnię.
No. Tym sposobem lądujemy na statku matce zergów. Możemy wzorem kampanii z pierwszej części pogadać sobie z niektórymi postaciami. Nasi rozmówcy to takie półgłówki, zarówno Isha oraz genetyk, który umożliwia nam upgrade umiejętności jednostek zergów.
Zwiadowcy donoszą, że Nafasz założyła ul na tej równinie, ale wkrótce potem ją porzuciła.
Także to tu już lecą takie okrutne suchary, że raczej tego się nawet nie da słuchać. Możemy też wykupywać upgrade'y, co za chwileczkę będzie widać, natomiast w przeciwieństwie do pierwszej części kampanii to jest kampanii Terran.
To organizm, z którego dowodzisz
Oczywiście tutaj już nie wydajemy na to żadnej wirtualnej gotówki, tylko no, wybieramy jedną z cech umiejętności danej jednostki, którą możemy sobie dowolnie zmieniać przed każdą misją, czy ta ma być szybsza, silniejsza, czy zadawać większe obrażenia, czy być bardziej wytrzymała w przypadku zerlingów. Takie są na przykład dostępne opcje wyboru. Sama nasza Sara awansuje na poziomie, dostaje nowe umiejętności, które też na zasadzie, część jest pasywna, tam zwiększa się jej życie, szybkostrzelność, o zadawane obrażenia, a część tych umiejętności, zwłaszcza mocy specjalnych, tak jak w klasycznej mobie, jest już do wyboru.
To twoja komora osobista. Tu, konfigurując swoje ścieżki nerwowe, możesz zmieniać aktywne umiejętności.
Mamy dostęp do dwóch, trzech, tam z kilkunastu mniej więcej wraz z rozwojem postaci, przynajmniej takie wrażenie to sprawia, że będzie to wyglądać.
Kiedy rośniesz w siłę, budzą się w tobie nowe, potężniejsze umiejętności.
No kolejne misje, no to dostajemy nową jednostkę na mapie, tak jak w pierwszej części kampanii Terran.
Możesz tutaj zmieniać aktywne umiejętności, kiedy chcesz.
Zalewamy nią przeciwnika. One mają jakieś ograniczenia czasowe, czy to trzeba przechwycić konwój, czy coś zniszczyć w określonym czasie. No i im wyższy poziom trudności, tym trzeba się mocniej nagimnastykować, żeby to się udało. Na razie trochę to rozczarowuje gamingowo. Kampania Terran wydawała mi się z perspektywy tak pamięci, jak grałem mniej więcej 2 lata temu, dużo przyjemniejsza. Mam nadzieję, że dopiero tak naprawdę po tych 3 godzinach rozgrywki zaczynają się takie klasyczne, strategiczne misje w stylu budujemy domki, produkujemy jednostki, więc myślę, że będzie bardziej interesująco, a ten początek trzeba było przeżyć.
Burza kriogeniczna mija.
Jestem po 4 misjach na 27, więc przede mną jeszcze trochę rozgrywki, za wcześnie na jakiekolwiek oceny. Myślę, że każdy doskonale zdaje sobie tak czy inaczej sprawę z tego, jaką to fajną StarCraft 2 grą jest.
Poczekajmy na burzę kriogeniczną, zanim zaatakujemy ten duży oddział protosów.
Pod warunkiem oczywiście, że gra się w multika i dorównuje się umiejętnością odnajdywania klawiszy na klawiaturze skośnookim mieszkańcom globu ziemskiego. Ja do nich nie należę, mimo wszystko dobrze się bawiłem przy pierwszej części, drugiej części StarCrafta. W jedynkę grałem ostro też w multika. Po lanie z kolegami w akademiku ostro muciliśmy, więc o tytule samym złego słowa nie mogę powiedzieć. Natomiast po Diablo 3 mam wrażenie, że Blizzard trochę notuje spadek umiejętności, jeśli chodzi o wypuszczanie nowych tytułów. One są słabsze, czyli mówiąc krótko, Diablo 3 to mnie lekko rozczarował. Jak na razie ten dodatek, to tak powiedziałbym uczciwie, że nie zachwyca, natomiast Mówię oczywiście o wersji dla jednego gracza, o kampanii dla jednego gracza, natomiast jest jeszcze zdecydowanie za wcześnie, żeby wydawać jakiś osąd czy ostateczną recenzję. To co? Ja pozdrawiam, trzymajcie się, hej i zapraszam na pewno jeszcze, jak przejdę kilka kolejnych misji w StarCrafcie, to jakiś filmik nakręcę i zobaczę tam kilka wstawek filmowych, zobaczymy, co tam się dzieje. Samo to tło fabularne, lore jest całkiem niezłe.
Nie dam się zatrzymać.
To co? Pozdrawiam się jeszcze raz, trzymajcie się, hej, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.